Chcesz mi powiedzieć, że ja jestem w to zamieszany? Że...
Nie celuj do niego.
Jak? Jak jestem w to zamieszany? Co jest?
Co to było?
Co?
Logan?
Co? L G?
Logan, co jest? Wow!
Co się dzieje?
Co się dzieje? Wow, ghost!
Ghost!
Ghost! A!
Chyba potrzebujesz wsparcia.
Chłopaki, ghost!
Teraz wszyscy przeciwko Ghostowi.
Zabijcie go! A! Tyka nie! Chować się, przeszkody! Schować się za coś! A! Quick J, nie! Nie! Panowie! Zabijcie go! Musimy go dopaść za wszelką cenę, rozumiesz?
Dawaj.
Podchodzę go.
Jazda na niego! O, Shia, nie! Nie! Gdzie on jest? Wow! Co jest, Rax?
Przysięgam, spójrz, jak stracisz swój największy skarb.
Nie rób tego.
Daj jeden konkretny powód, żebym tego nie zrobił.
Wciąż nie wiesz, gdzie jest twój syn.
Ale będę wiedział, gdzie jest twój brat.
Coś ty zrobił? Dwayne, stary, żyj. Proszę cię.
A kuku! Dawajcie, chłopaki! Wszystkich! Dobijać ich! Dobijać! Dobra, przerwać ogień!
Rax.
Stary, nie pozwolę ci umrzeć.
Rax, ja umieram.
Nie, stary, nie umieraj, spokojnie. Wszystko w porządku. Dobra, uważaj. Dziękuję.
Szybciej.
No już, staram się.
Masz starać się bardziej.
Już naprawdę staram się.
Kolego, co się tak spieszysz z tą paczuszką?
Gdzie uciekasz?
Staj no tutaj.
Przepraszam.
Co tam jest?
Czekaj chwilę.
Co tam masz? Pokazuj.
Muszę przyjść, panowie.
Pokazuj.
Nie będziesz nigdzie przechodził, właśnie tu.
A, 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 ała. Zostaw mnie. O, zostaw mnie.
Ej, co ty robisz?
Już.
Wypad. Jasno się wyraziłem, wszyscy won!
Po co próbujesz mi ciągle przeszkadzać? Ciągle mieszasz mi w planach. Jaki to ma cel?
O czym ty mówisz?
No jak o czym?
Czego chcesz?
Zawsze wszystko wiedziałem. To co robisz, kim jesteś, gdzie jesteś. I po co ci to było?
A kim jestem?
A kim jesteś? Zależy mi na osobach, które rozwijają się tak prędko jak ty. Ale to już ci chyba powiedziałem. Kiedyś tam, przy okazji. Po co ci ta maska, Dwayne?
A czy to ważne?
Ważne. Bo jakieś dziecko może się przecież wystraszyć takiego osobnika jak ty.
A ty po co nosisz swoją?
Ukrywam swoją tożsamość. Ale ty działasz zawsze tak samo i trudno się nie domyślić, że to ty za czymś stoisz.
A za czym stoję?
Za wieloma rzeczami, o których, jak dobrze wiesz, również mam wiedzę. Myślisz, że nie wiem o tym, z kim współpracujesz? O twoim koledze z czarnego rynku?
O kim?
O Raxonie? Od samego początku twojego działania, cały czas tylko z nim. O wszystkich waszych działaniach wiem. I możesz się domyślić, dlaczego nie próbuję wam przeszkodzić. I co ja mam teraz z tobą zrobić? Wypuścić cię?
Zrób co chcesz.
Dać ci nauczkę? Wyglądasz tak jak zawsze. Bezradny, bez przyjaciół. Nigdy nie wyjdziesz na prostą, działając w ten sposób. Następnym razem zastanów się dwa razy. Dobra, wstawaj.
Nie wiem, czy dam radę.
No wstawaj. Z pomocą przyjaciół zawsze jesteś taki dzielny.
Hej, o! Powiesz mi, o co tu chodzi? Bo chyba nie dołączyłeś do niego. Coś mi tutaj nie gra, Jack.
Zmienili mnie.
Kto cię zmienił?
A co widzisz na rejestracji?
Co to znaczy, cholera?
Dołączyłem do nich.
I co to ci teraz da? Co to jest to zasrane H? I po co na mnie polujecie?
A jest wszystkim. Wszystko ma swoją cenę, prawda? Wiemy o tym dos- Wszyscy wiemy, że jakiekolwiek czyny, które wykonujemy, mają swoją cenę, prawda?
Jaką cenę? Co ty gadasz?
Wiesz o tym ty, wiesz o tym, wie o tym rekin, wiem o tym ja. I niestety najwyższą ceną, aby zlikwidować pana O, jest również zlikwidowanie ciebie.
Co ty gadasz?
Niestety.
Przecież wiesz, że walczymy po tej samej stronie.
Walczyliśmy.
Co się stało?
Tu cię poprawię. No słuchaj, wszystko, wszystko zostało mi wytłumaczone. Wszystko, jak wszystko działa, w jaki sposób, bardzo rzetelny sposób został mi wytłumaczony, jak możemy to całe zło wy... z tego miasta. Żeby wszystko było jak dawniej, żeby wszystko było normalnie. I jedyną przeszkodą, która aktualnie stoi mi na drodze, jesteś ty. Żeby dokonać to, co chcę dokonać.
Jack, popełniasz wielki błąd. Dobrze wiesz, że popełniasz największy błąd w twoim życiu. Pamiętaj, kto starał ci się pomóc przez ten cały pieprzony czas i cię oszczędził w tym wszystkim. Jack, proszę cię. Załatwmy to inaczej.
Pomoc jest pomocą, ale to nie ty mi pokazałeś to, co się dzieje tak naprawdę. Ty mi tylko lekko może rozjaśniłeś. I jedynym ratunkiem, który prawdopodobnie będzie w przyszłości, jest R H O. I nikt więcej. I już się nigdy nie dowiesz. Wystarczy ci sama ta informacja. Ciężko mi to powiedzieć, ale żegnaj, Dwayne. To już jest koniec.
Uuu!
Co tu się dzieje do cholery?
Żyjecie?
Ale jesteście w ogóle?
Rozbity przez poprzednie piętnaście lat.
Gdzie moje płuca? Co to za kaszel?
Strzelaj. Stop. Słucham. Czy przypomina się coś? Czy to nie tak torturowałeś swojego brata?
O czym ty gadasz? Ja nic nie wiem.
Nic nie mów.
Torturowałeś swojego brata dziewięć lat temu.
Nic nie mów mu.
Również mogłeś nic nie mówić. Zamilcz na zawsze. Przypominasz sobie?
Nic sobie nie przypominam.
Razem z twoim śmiesznym przyjacielem, na którego wołałeś L, torturowałeś brata.
<coughs> Człowieku.
Dopuściłeś się najgorszego. I spotka cię za to kara. Strzelaj. Wystarczy. Tak jak ty zabiłeś największego gangstera swoich czasów. Z, tak teraz ja pozbędę się ciebie. A twoi bracia będą mi tylko i wyłącznie wdzięczni. Razem z pastorem na czele. Wszyscy tworzą coś niezwykłego, a ty jesteś tutaj tylko przypadkiem. Nie powinno cię tu być.
To ja stworzyłem.
Niestety, ale nie poczujesz już nigdy więcej miłości od drugiego człowieka.
To ja stworzyłem tą maskę.
Będziesz gnił w odmętach piekła.
To ja to stworzyłem. To ja stworzyłem.
Możesz się pożegnać.
Co to za miejsce?
Nadszedł moment, abyś przeprosił wszystkich swoich przyjaciół za swoje błędy w życiu. Długo by wymieniać. To ty doprowadziłeś do upadku miasta swego czasu.
Co teraz? Jestem związany, tak?
Będziesz musiał przeprosić jedną osobę, na której ci tak zawsze kiedyś zależało, a później polowałeś na jego głowę.
Gadasz bardzo ogólnie. Chcesz mnie zabić?
Przyjrzyj się.
To zrób to już teraz. A jak nie, to sam zginiesz.
Z chęcią bym cię zabił, ale masz jeszcze zadanie do wykonania. Czyż nie? Moja organizacja jest zbyt potężna, żeby pojawić się w mieście.
Rax, to ty? Czemu się nie ujawnisz?
Będziesz musiał sam stawić czoła najgorszemu.
Czemu za mną stoisz?
Pamiętaj, że samego w mieście cię nigdy nie zostawię. Pojawię się w momencie, gdy będziesz gotowy na przegraną, pełny i napojony nadzieją oraz władzą po pokonaniu syndykatu. Będziesz musiał dać mi jednak część siebie.
O czym ty gadasz?
Gdyż potrzebujemy tak walecznych ludzi w naszych szeregach. Wejdźcie tu.
Co jest?
Będę musiał wziąć od ciebie kawałek, abyś dołączył w moje szeregi.
Ale co masz? Co? Wypuść mnie!
Wejdźcie tutaj.
Wypuść mnie! Zostawcie mnie! Zostawcie! Kim oni są?
Wiesz swoje, doktorze.